Następnym gołąbkiem, którego przedstawiam na aukcję, myślę, że to może być samiczka. Nie dam gwarancji. To jest gołąbek o numerze obrączki 7768. 7768. Gołąbek barwy nakrapianej. 9 lotek ma do spierzenia, jedno rzucił. Bardzo ładnej budowy i to jest praktycznie 100% Eddie Martin Lautenes ten gołąbek. Ten gołąbek ma wybitne pochodzenie, bo ojciec tego gołąbka to jest inbred na Oscara. To jest syn Oscara razy córka Oscara. To jest syn Oscara, to jest ojcem w tamtym roku był pierwszego lotnika oddziału Żary na młode, a córka Oscara była matką 13 i 14 lotnika oddziału na młode oddziału Żary. I to jest takie łączenie, syn razy córka, a matka to jest córka Ediego. Eddie to jest półbrat Ala Filipe, wybitny rozpłodowiec. Myślę, że on w tym roku pojedzie z powrotem do Belgii, do rodziny Lautenes, bo oni tam mieli zamiary od nas go odkupić, ale nie odsprzedajemy, tylko po prostu wypożyczymy na cały sezon. Matka w ogóle jest, matka tego gołębia jest, w tamtym roku był 15 lotnik oddziału, po niej 59 i 60 lotnik oddziału. Także to jest wybitne pochodzenie ma ten gołąbek. Bardzo ładna samiczka. 100% Lautenes, no i co najlepsze tu jest? Półbrat Ala Filipe i dzieci Oscara. Serdecznie polecam.